Światowy lider w produkcji siłowników hydraulicznych firma HYVA w bieżącym roku rozpoczęła sprzedaż nowej generacji siłowników linii HYVA Alpha. Czołowe siłowniki teleskopowe typu FC i FE przeznaczone są do wywrotek i naczep tylno-zsypowych. W ramach testów nad nowymi siłownikami w prezentowanej naczepie marki Wielton został wymieniony fabrycznie zamontowany siłownik na nowy pochodzący z linii HYVA Alpha. Podczas wymiany siłownika został również przeprowadzony proces optymalizacji hydrauliki. Przed zmianami wywrotka na wykonanie jednego cyklu rozładunkowego potrzebowała 2 minuty 53 sekundy. Natomiast po zmianach czas ten udało się zniwelować do 1 minuty i 18 sekund. Prezentowana naczepa pracuje w systemie wahadłowym w kopalni odkrywkowej Dolomitu Dubie w województwie małopolskim. W ciągu jednego dnia do tej pory wykonywała około 25 rozładunków. Dokonane zmiany pozwoliły użytkownikowi na zaoszczędzenie 95 sekund na każdym rozładunku. Dzięki temu w ciągu jednego dnia użytkownik jest w stanie zaoszczędzić 39,5 minuty. W skali roku daje to prawie 20 dodatkowych dni pracy kierowcy oraz zestawu ciągnik-naczepa, generując bardzo duże oszczędności, a tym samym podnosząc rentowność na każdym pojedynczym zestawie o kilkanaście procent. Obniżenie czasu rozładunku przełożyło się również na większe oszczędności na paliwie, które w skali roku wynosić będą ponad 5000 zł. Zmniejszona średnica siłownika wpłynęła pozytywnie nie tylko na samą wagę cylindra, ale również na mniejsze zapotrzebowanie na olej. Dzięki temu użytkownik po zmianie siłownika obniżył wagę zestawu o 62 kg. Przełożyło się to bezpośrednio na zwiększenie możliwości ładunkowych naczepy, zwiększając ilość przewożonego materiału w skali roku o 372 tony, generując tym samym kolejne niemałe zyski. W zależności od ilości wykonywanych rozładunków, inwestycja w nowy siłownik oraz optymalizację hydrauliki jest wydatkiem, który średnio zwraca się w ciągu od 6 do 12 miesięcy.
No, po zamontowaniu nowego typu siłownika do naczepy Wielton skrócił się okres rozładunku, ponieważ szybciej jest podnoszony ten siłownik, ta skrzynia do góry, jak również czas opuszczania jest krótszy, no co pozwoliło na zwiększenie ilości przewożonego materiału, gdyż skróciło czas, sam czas rozładunku jest o wiele krótszy.
Porównując naczepę, którą mamy ze starym siłownikiem, na pewno ona jest wolniejsza.
Powiem, w porównaniu do starego jest szybsze kiprowanie, szybsze podnoszenie. Także na pewno odczuwa się to na ilości kiprowań, tak jak przez cały dzień. Gdzieś koło, można powiedzieć, 2 minut jest to różnica między tym starym a nowym tłokiem. Jest bezawaryjny, nie ma żadnych problemów ani z pompą, ani z tłokiem, także jestem bardzo zadowolony.
Zachęcamy do kontaktu z naszymi przedstawicielami handlowymi, którzy odpowiedzą na wszystkie Państwa pytania oraz pomogą w optymalizacji Państwa układów hydraulicznych.